Cześć, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przegląd z marki Laurella. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co dla Was przygotowałam, to zapraszam do oglądania. E, zrobiłam mały przerywnik, ale tak naprawdę już jestem przebrana w pierwszą rzecz. E, powiem kilka słów e, o marce Laurella, jakie mam odczucia teraz po tym zamówieniu, e, bo stwierdziłam, że to w ogóle będzie krótki filmik, więc mogę się chwilkę rozgadać. E, więc e, powiem tak, e, trochę jestem rozczarowana jak na razie. E, pojawiają się nowe fasony w marce Laurella. To jest w ogóle polska marka pochodząca tak naprawdę z Poznania. E, kiedyś tak naprawdę trzeba było się bić o te rzeczy, teraz już jest większa dostępność. Mm, ale powiem szczerze, że y, od jakiegoś czasu nie mam czegoś takiego, że to jest takie zarąbiste wow dla mnie. Kiedyś tak miałam w wielu modelach i tak dalej. Te modele się powtarzają i oczywiście ja to rozumiem, bo te modele też się super sprawdzają, nie powiem, że nie. Ale też są modele nowe, ale też widzę, że są trochę przekombinowane. Mam wrażenie, że robimy spodnie, które mają, mają wszyscy, ale zróbmy im zupełnie inaczej kieszenie, żeby było coś innego. No nie wiem, ja mam takie, ja mam takie wrażenie, to nie jest tak, że ja tutaj będę tylko negatywnie, ale yy, takie mam po prostu odczucie. Może zamówiłam po prostu za mało ubrań do, do tego filmu, żeby to wszystko ocenić. E, zobaczyłam, że też ceny są bardzo drogie teraz w tym momencie, e, bardzo wzrosły. Mam wrażenie, że no wszędzie to się dzieje, ale tutaj e, przy jednej, przy jednym artykule szczególnie powiedziałam sobie nie. Nawet gdyby był super y, zarąbisty, a też ma jakieś tam ale, to nawet bym go sobie nie zostawiła ze względu na cenę. Tyle słowa wstępu. Y, I pierwszy model jest, y, mam założony. Jest to y, taka fajna sukienka y, z czarnym, y, biało, to nie są białe, to są takie kremowe ciapki na czar, z czarnym tłem tak naprawdę. I to jest model właśnie, który się powtarza co roku albo nawet cały sezon, tylko w innych printach. E, tutaj ma gumeczkę, bardzo fajnie się dopasowuje. Nie wiem, czy ta gumeczka jest w tym fasonie, który ja mam, bo ja mam e, całą czarną po prostu, na długi rękaw. Długie są te rękawy, więc jak najbardziej można sobie je też podciągnąć, mieć taki trzy czwarty. E, tutaj fajnie się wszystko układa, e, aczkolwiek ten dekolt powoduje to, że albo idziecie bez stanika i ruszają Wam się te piersi, jeżeli macie trochę większe, albo idziecie z stanikiem, ale musicie pokombinować z jakąś braletką, bo tutaj będą Wam na ramki wystawać. Możecie jeszcze opuścić te ramiona i mieć coś takiego, tylko że tutaj już jest taka granica, że możecie czasem e, czuć się niekomfortowo, więc lepiej to trzymać sobie na ramionach, bo to bardzo fajnie się trzyma. To nie jest tak, że to opada w ciągu dnia i tak dalej. Dla mnie ten wzór po prostu jest taki ciemny, nie jest to w ogóle wiosenno-letni dla mnie. Ja już chciałam właśnie coś takiego wiosennego, więc to w ogóle nie jest dla mnie. Fajna jest długość przed kolano, nie są to takie bardzo krótkie kroje, które y, często dziewczyny zgłaszają, że są za krótkie te sukienki. One są wydłużone, sama właścicielka sobie sama je skraca po prostu, bo gdzieś tam o tym komunikuje.
E, więc generalnie bardzo fajna sukienka. Jeżeli czegoś takiego szukacie, to ja Wam bardzo polecam ten model, mm, dlatego że ja już go mam w szafie i miałam w ogóle, kiedyś już sprzedałam taką sukienkę. Przepraszam. E, I e, byłam z niej zadowolona i jestem, bo też mam inny po prostu, mam czarną po prostu. E, no, także tyle ode mnie, ma szerokie jeszcze tutaj te. Kosztuje chyba około trzystu złotych, dwieście coś, jeżeli dobrze pamiętam. Nie bliżej trzystu, ale dwieście, nie wiem, sześćdziesiąt czy coś takiego. Ja mam rozmiar M i przebiorę się w kolejną rzecz, żeby Wam pokazać. No i tutaj właśnie mamy przykład tej krótkiej sukienki. Ta już jest krótsza, nie wiem, czy to widać. Jest ona taka, to sukienka w ogóle kopertowo zakładana, także tutaj mamy więcej miejsca, gdyby na przykład nagle przytyła czy coś, więc to jest bardzo fajny fason w ogóle. Ja też już mam taką sukienkę w swojej szafie, na długi rękaw, tylko z innym trochę printem. Do niej możecie normalnie sobie staniczek założyć, bo tutaj nic nie będzie widać. Fajny dekolt, możecie go sobie poszerzać, zależy jak tutaj sobie to zawiążecie. Tutaj jest taka falbanka podwójna, to jest bardzo fajne, że to jest przeszyte podwójnie, że z tej strony nie ma po prostu białego materiału, bo jak się to wszystko rusza, to fajnie to wygląda. Biało-czarny, taki biały, biały, białe tło i czarne kropki. Jest to coś fajnego, odświeżającego, ale dla mnie ta czarna na wiosnę, na lato jednak odpada. Była ona super, była zaprezentowana i w ogóle, ale stwierdziłam, że nie chcę czegoś takiego w swojej szafie. Też kosztowała ponad dwieście złotych, chyba dwieście siedemdziesiąt. Bardzo fajny model, też go Wam polecam, bo ze względu na to wiązanie zawsze jak Wam przybędzie centymetrów, to jesteście w stanie zawiązać mniej, po prostu i ona też będzie fajnie dopasowana. Możecie sobie też te rękawy tak zbluzować, <laughs> jakby, że macie trochę krótsze, one są takie właśnie szersze, pufiaste, tutaj mamy takie bufki trochę. E, Bardzo fajny fason. Jeżeli chcecie coś sobie takie, jakby nie wiecie jaki model wybrać, to ten i ten poprzedni jest bardzo wdzięcznym fasonem, który naprawdę u mnie się przewijał przez ileś już sezonów. No ale nie w... te, to ze mną nie zostanie. E, dobrze, został mi jeszcze jeden komplet i spodnie, o których będę chwilkę mówić dłużej, także idę się przebrać już w przedostatnią rzecz i zaraz zobaczymy podsumowanie. Dobrze, najpierw założyłam spodnie, dlatego że tak mi kolejność tutaj, e, będzie to lepsza kolejność. E, Słuchajcie, te spodnie w ogóle, teraz jak spojrzałam, one są w ogóle tak mega długie, że tak naprawdę ja przy moim wzroście musiałabym tyle odciąć. To jest fajne z jednej strony, ale z drugiej strony muszę doliczyć koszt pójścia do krawcowej, więc jakby i też nie założę ich od razu i tak dalej. Trochę są w kroku luźniejsze, bardzo są rozszerzane te spodnie, bardzo będą fajnie wyglądać. Fajny mają ten krój, jak tak stanę na palcach, Nie wiem, czy całość widzicie, ale jak stanę na palcach, to one tak jakby zakrywają moje czubki, palcy i całą piętę, więc one tak idealnie do mojej stopy, bo są bardzo szerokie, ale są bardzo długie. E, tutaj właśnie to, co mówiłam, że zróbmy fa-, fa-, jakby spodnie, które są wszędzie modne, ale zróbmy coś innego. No i właśnie tutaj to coś innego to są te kieszenie takie. Takie jakby... Jest to coś innego, nie powiem, modowego może, e, nie wiem dokładnie, ale no mi się to podoba, ale z drugiej strony mi się nie podoba. E, jest to bardzo przyjemny materiał, bardzo się gniecie w ogóle, naprawdę masakrycznie, bo ja teraz miałam je tak, widzicie, em, dlatego ich nie prasowałam i raczej nie prasuję rzeczy na, e, mierzymy, dlatego że widać wtedy, jak to się gniecie wszystko. Więc to nie jest tak, że mi się nie chce, tylko, no wiecie, no też bym musiała poświęcić na to czas, ale chodzi o to, że też przynajmniej widać, jak to się pogniotło. E, więc, em, no więc tak, i teraz jeszcze zauważyłam, że w tym świetle ten kolor jest bardzo taki karmelowy, w sensie on jest bardzo ciepły, a ja wolałabym coś neutralniejszego, bardziej chłodniejszego, w takich chłodniejszych beżach, e, więc to w ogóle też odpada. Tutaj fajnie wszystko pasuje też do góry, bo ma pasek, więc sobie związujecie i jest git. E, co do ceny, dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, pamiętam tą cenę, dlatego że trochę mnie zabiła, więc je, jeżeli chodzi o skład, chyba to jest wiskoza, jeżeli dobrze pamiętam. Ja mam rozmiar M. Powiem Wam szczerze, że za trzysta złotych, nawet ponad, bo bym musiała zanieść do krawcowej i je skrócić, no to powiem szczerze, że za, za takie pieniądze kupicie sobie trzy albo cztery pary w różnych, różnych sieciówkach, też z dobrym składem. Odsyłam, e, do filmiku Sinsaya, chyba że pojawi się już kolejny, albo po prostu i wejdźcie sobie na stronę Sinsaya i zobaczcie, jakie mają składy w tym roku materiałów, dlatego że pojawia się u nich dużo wiskozy, dużo lnu i naprawdę w niższej cenie niż te spodnie. Dlatego po prostu ich nie zostawię. E, w ogóle też czekałam na mnie bardzo długo. E, jeżeli dobrze pamiętam, na stronie nie było informacji o tym, że to jest przedsprzedaż. E, napisałam do nich maila i nagle na stronie się coś zmieniło. Nie poszukałam tej starszej wersji strony, bo spra- można to sprawdzić w ten sposób. Nie zrobiłam sobie wtedy screenshota, ale ja naprawdę przeczytałam cały opis, cały skład, coś tam na tej stronie i nie zauważyłam informacji o przedsprzedaży, więc trochę byłam wkurzona, bo to zamówienie długo szło do mnie. E, I już byłam taka, wiecie, nies-, niesmaczona, a jeszcze przyszły ubrania, które po prostu mi nie pasują, nie chcę takich fasonów i ostatni komplet myślałam, że zostawię, ale po prostu do mnie nie pasuje kolorystycznie. Jeżeli pojawi się w innej kolorystyce, bardzo możliwe, że sobie go kupię, bo jest bardzo ładny. Więc przejdziemy do niego teraz i zrobimy sobie podsumowanie.
Ok, ja tutaj sobie już tyłu nie zapinałam na guziczek, więc on powinien bardziej tak przylegać. No i ten komplet składa się z takiej bluzeczki i z spódniczki. I teraz tak, spódniczka jest naprawdę bardzo krótka, dlatego że jak ja mam w tym miejscu, czyli wysoko w talii, to ona mi sięga tak, no tu mam pół pośladki i jest kawałeczek. Także trzeba <laughs> uważać. Jeżeli ją spuszczę niżej, no to będzie mi widać to, czego nie chcę, żeby było widać, no i wiecie, wałeczki. <laughs> I teraz tak, jest to materiał, który jest prześwitujący. On ma taką podszewkę tutaj i do góry też ma taką podszewkę, ale i ta podszewka też jest taka trochę prześwitująca, więc na przykład tutaj przy rękach, no widoczna jest ta moja skó-, ten kolor skóry, bo tutaj też nie ma podszewki, no ale mówię, tu jest taka bardzo, bardzo delikatna też ta podszewka i myślę, że to jest dobre, dlatego że jakby była moc, taka inny kolor by była tej podszewki, albo była grubsza, to zmieniło w ogóle by to kolor pewnie. Ale co do samego zestawu, no mi nie pasuje kompletnie, jest to za jasne dla mnie, musiałabym mieć coś w innym odcieniu lub po prostu biel. Bardzo fajny, bardzo fajna tkanina, bardzo mi się podobają te kwiaty i w ogóle. Myślę, że można to osobno nosić, więc to też jest rewelacyjne. Ten zestaw właśnie kosztował też koło trzystu złotych, a same tamte poprzednie spodnie kosztowały dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Ten komplet bardzo szybko się wyprzedał, ja go jakoś tak chwyciłam, bo był, ale teraz znowu był doszywany, więc no jest na niego popyt, ale uważam, że za taką cenę ten komplet korzystniej wychodzi niż tamte spodnie. E, bo tu możemy nosić bluzkę na przykład z jeansami wysokimi albo spódniczkę z jakąś bluzeczką po prostu na wakacjach do klapeczek, więc myślę, że to wykorzystamy więcej jakby, a nie same spodnie, które jeszcze musimy przerobić i tak dalej i nie zawsze mamy ochotę na takie spodnie. E, więc najbardziej z tego zamówienia ja mam w ogóle, ja mam w ogóle rozmiar M e, i jakbym miała to podsumować, to z najbardziej z tego zamówienia podoba mi się ten właśnie komplet i zostawiłabym go, gdyby nie ten kolor i to, że no nie pasuje do mnie aż tak dobrze. Ja tak uważam, że jest to dla mnie za blade po prostu. E, no, podsumowując, zrobimy podsumowanie. Eee, znaczy już powiedziałam, że najbardziej mi się to podoba. Jeżeli mam Wam polecić fasony sukienek, to polecam Wam pierwszą i drugą, jeżeli chodzi o fason. One w różnych printach często występują, więc sobie musicie zerknąć na stronę, jak one się nazywają i wyszukać na przykład po nazwie. Spodnie polecam, jeżeli naprawdę chcecie coś mieć yy, takiego, że nie ma tego w sklepach i sieciówkach, no to Wam polecam, bo te kieszenie są takie no niestandardowe, kolor jest standardowy, ale jeżeli chodzi o cenę, o to jak się gniotą, o to, że trzeba to skrócić, niestety je odrzuciłam i jeżeli nie chcecie się męczyć albo po prostu macie takie samo odczucie jak ja, no to Wam nie polecam. Także to jest takie polecam, nie polecam, e, tu bym zmieniła, tu bym coś, tu bym print zmieniła, no ale wiecie, jeszcze dużo przed nami, myślę, że oni jeszcze nas zaskoczą e, w to lato. Ja też uważam, że oni na samo lato mają przepiękne sukienki, na te przejściowy okres mają takie średnie właśnie i te printy są takie właśnie średnie, e, przejściowe, a my już chcemy kolory na przykład, znaczy ja tak mam. No ale jeżeli coś Wam się spodobało, to dajcie znać na dole i zobaczymy, czy macie takie same zdanie. Dajcie znać, czy macie coś z Laurelli. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za, te, za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was na moje VINTED i na Instagrama. Wszystkie dane macie na dole w opisie. Na VINTED wystawiam rzeczy z Laurelli, także zapraszam Was, bo są w bardzo niskich cenach, także, także tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa, pa!